Siema, z tej strony Kamil i dzisiaj będziemy nagrywać Totally Accurate Battle Simulator, czyli inaczej mówiąc, totalnie dokładna symulacja bitew. Nie grałem i nie widziałem kompletnie, co oni zrobili z tą grą. Widzę, że ona się masywnie <laughs> zmieniła. I I guess pograjmy sobie trochę w kampanię, a później pograjmy sobie trochę w sandbox tej gry, ponieważ ona jest bardzo fajna. I co tutaj się dzieje? Dobra, bo tak wskoczyłem tak od razu. I ja też muszę się nauczyć, co tutaj mam zrobić. To mam, o, WSD, dobra. Więc są tutaj na przykład ci niebiescy wrogowie, nie? Co my musimy zrobić? To zespawnować, mamy 60 hajsu. Możemy zespawnować też wrogów. I możemy zacząć chyba grę. Tak, zaczynamy grę. I boom! Będzie klepanko. I kto wygra, wygrywa. Więc patrzymy, kto wygra. Mam nadzieję, że czerwoni wygradzą. Wygrają. Boom! Wygraliśmy! Bardzo łatwa gra, bardzo podstawowa. Tab. Okej. I to jest... Patrzę, że ta gra... Okej. Tutaj mają teraz jakieś... A, rzucają tym. Okej, wiesz co? Dobra, mam plan. Więc później będą taktyczne tutaj, jak widzicie, na przykład muszę taktycznie porozstawiać tych gości z tarczami. I na przykład reszta to... Okej, możemy tylko dwóch. Dobra. Zobaczmy, czy ta taktyka zadziała. O, widzicie? Nasze tarcze bronią tych gości trochę. Więc może wygramy. Tutaj to nie wygląda za dobrze. To też nie wygląda za dobrze. <laughs> Zawsze mnie śmieszy, jak to przywalali komuś w ryj. I to nie wygląda dobrze. Wydaje mi się, że chyba przegramy. Jep. Jep. Kurwa. Tak blisko. Jeden gość. Więc tak to mniej więcej się składa. Tak wygląda mniej więcej ta gra. I tak szczerze, ja nie mam pojęcia. Tutaj w ogóle teraz możesz postawić dziewczynę. Ja pamiętam te pierwsze wersje. Ja pamiętam, że ja na YouTubie oglądałem gości, co po prostu spawnowali cholernie dużo na przykład takich podstawowych gości, co atakowali pięściami.
I na przykład walczyli z versus snajperzy czy coś, że 1000 czerwonych wrogów versus 5 snajperów czy coś. Takie, nie wiem, ja to jako dziecko oglądałem tak dużo. Po prostu, nie wiem, to jest coś satysfakcjonującego. Jep i jep. <laughs> I ty kolejny. Walczą z ostatnim gościem. Dobra, dajesz. Boom! No i wygrana. Tak szczerze mnie ciekawi, kiedy ta gra wyszła? Wait. Jest tak, ta gra wyszła 5 lat temu, więc w sumie nie jest tak dawno, jak myślałem. Cieszę się, że to nie jest tak dawno. Już zbyt dużo razy patrzyłem na to, że o ej, że ta gra nie tylko wyszła kilka lat temu, że chyba nie jest źle. A później patrzę 2014, takie to było 10 lat temu, co? Więc I guess zrobimy taktykę. Dajemy gości, co rzucają włócznie i za nimi te tarcze, to tak. I tutaj damy gościa, dobra. Patrzymy, mamy 14 versus ci goście. Au. Dobra, dobra. O, to chujowo wygląda. Dobra, ale włócznie wygrywają. Chyba. Dobra. Niech klepa, okej, rzucać! Rzucać! Kill them! O nie. Dobra, dobra, dobra. Weźcie włócznie. Macie czas. Brawo. Łatwo z nimi. <laughs> O, mamy O co? Ty, jakiś mag? Co? Dobra, ej, nie wiem, co robi mag, zobaczmy. Zespełnijmy 6? 6? Co oni robią? Czy oni zniszczą ich kompletnie, czy... <laughs> Co? Oh, excuse me? Oni, kurde, mają umiejętności, kurde, z Minecrafta tam wolololo, <laughs> z pillagerów. Ej, to jest OP, mogę po prostu ich zespawnić. Boom. To jest OP. Okej, dobra. <laughs> Ej, to jest za tylko 300 punktów? O. Co się stało z tą grą? Co oni poddawali? No. Ja ostatnio, gdy grałem w te gry, to był gameplay. To był dosłownie gameplay. Co się stało z tą grą? Że ja nie narzekam, to wygląda zajebiście. <laughs> Ale wow. Jaki mamut.
W ogóle z tego, co zauważyłem, to też możesz niby grać jako jedną z tych osób. Ciekawi mnie, jak to działa, ja chcę zobaczyć w sumie. Okej, czyli powiedzmy, że zespełnimy 9 nich. Trochę tych z tarczami. I weźmy tak tutaj. Tak kilka gości tutaj. I dobra, i powiedzmy, że ja będę chciał być tym magikiem. Czy ja mam jakiś sposób, żeby nim kontrolować? Kliknąć na niego, coś. E. Nie. Mogę zastosować? Ustawienia. F? O, ja mogę nim grać! Co jest? <laughs> Atakujcie, moi poddani! Atakujmy! Co jest? Ja jak pamiętam, to się nie dało nimi grać. 1, 2, 3, 4, 5 i nie wiem, co on jest, kim on jest. I guess zaczynamy i lecimy i gramy nim. Okej, dobra, czy ja może tutaj machać i tym. I nie wiem, co jest te pośrodku, ale... O, ja. Dobra, klepiemy ich. Dwa, ja. <laughs> Dobra. I to jest fajne, bo jak jeszcze grasz w single player, powiedzmy. Czy ja umarłem? Nie. Aha, dobra, tutaj jest moje zdrowie. O kurwa, ej, bo ja zaraz padnę. Ja zaraz padnę. Okej, no rzuć w nie. Dobra, dajesz. Ra! Dobra. I to jest fajne, bo właśnie jak oglądasz, to to jest fajne. Ja mam coś takiego, że ja mogę to oglądać całymi dniami, ja po prostu... Ja coś z tym mam, że ja po prostu mogę to tak oglądać. Więc to jest bardzo fajne. Kim on... Dude? Dude? Kurwa, ja nic nie widzę. Okej, wait, wait, wait. <laughs> Rzucam ptakami. <laughs> Chyba nie jest najlepszy na nich. Chyba muszę zaplanować inny sposób. Potion seller.
Yeah, wrzucamy, dobra. Zatruć ich. Come on! Dobra, padają. Jestem jak ten alchemista z baloników. Baloniki 6. Yep! Dobra. Granaty rzucamy. <laughs> Dobra. Jeżeli nie wstaną, to będzie git. Tylko tamten gościu proszę nie padaj. Bo jeżeli padniesz, to będę sam. O kurwa. Ja jestem sam, ale jest okej. Nie jest okej! Dobra. Okej, czy oni mają po prostu... Ciekawe. <laughs> Napierdalamy się. Z rycerzami. Ja. One man army. Ja. Na. Chyba się nie uda. Dobra. Oj, to jest bardziej skomplikowane, czyli musimy tutaj zaplanować, I guess, lepiej? A, czyli ci, co po prostu skaczą. Okej, dobra. Dobra, jesteśmy jednym z nich. Dobra. Dobra, bijemy ich. Klepanko. Jep. Co my w ogóle go trzymamy? Jezus Maria. Przestań mnie trzymać! Czego trzymam? Wygraliśmy, I guess, ale... <laughs> Dobra, tutaj trzy, tutaj trzy i... Okej, nie możemy więcej. Ty, kurwa, zabijmy... <laughs> Friendly fire, gościu! Co to za friendly fire? Pierdolił się w swojego. Dobra. No, stary. No. Dobra, chyba to przegraliśmy, ale... Ale nie wydaje się źle. Ej. A może jednak. Ten co gra. <laughs> Ten na ukulele gra. Zmotywuje, żebyście walczyli. Pa, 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 pa. Rozumiem. Okej, dobra. Zespawnię po prostu cholernie dużo tych gości. Cholernie dużo tych gości. I farmerów tutaj. I... Bo wiecie co? Usuniemy dobra tutaj. I tutaj kolejnych farmerów tutaj. Damy. I to powinno być git. On wpierdoli się w nich. Okej. Dobra. Dobra, ej, łatwo. Nie, nie skaczcie tam wszyscy. Nie.
Okej. I tylko zniszczyć go, co nie? Dobra. Łatwo, dobra. Co <laughs> jeżeli czterech weźmiemy? Czterech tych i 10 tych. Dobra. Wpierdalać się! O kurwa, to jest jakiś gość specjalny. Gość specjalny? No more. Dobra, bierzemy. Ja kliknąłem tab. Kurwa. To ja... F. F, nie tab. F. Możemy sobie iść i poobserwować, jak to jest. I na C możemy z pierwszej osoby. Kurwa. Dud. Pozwól mi. Dziękuję. Dobra, no. Dajesz. Au. Dajesz. Dajesz tego rycerza. Ja. Tego nie pamiętam, żebym... A. To jest pewnie... Kurwa. Proszę, proszę, dajesz, dajesz, dajesz. Nie wiem, czy to go leczy? Czy co dokładnie robi? Ale to może być taktyka. To może być taktyka. Uuu, zabiliśmy go. Nie. Myślałem, że go zabili. Przestań. Zabijcie tych, co leczą. Tak, dobrze, dobrze. Dobra. Wydaje mi się, że to nic <laughs> nie porobię, ale zobaczymy. Może, może, może. Ej, może. Oni już są tak low. Gdzie on spierdala? <laughs> Gdzie on spierdala? Panie, przegraliśmy! Zamek spadł! Zamek upadł! Musimy uciekać! Jezu, nareszcie! Dude. Rzuca. Dobra. Król, wait, what? To był król. Ja żartowałem, że on do króla się zwracał, a to on jest królem. Rozumiem. Są healerzy. Dobra, wejdźmy do menu i zagrajmy sobie w sandboxa.
Wait, what? Jest tutaj multiplayer. <laughs> Legacy. U, tak, Legacy. To jest... Aha, tak, to jest to. To jest mapa, na której się klepało. Ludzie spawnowali cholernie dużo tych gości, co nie? Było, że 100... Dobra, spawnujmy 100 tych Legacy, I guess. Dobra. Więc powiedzmy, że mamy tych 100. O, wait. Było coś takiego, że okej. Na przykład to było to. I później były takie miniaturki. To ja może zrobię taką miniaturkę. <laughs> I jest później, że 100 zombie versus 100, że kto wygra. I to było to. To jest, co ja oglądałem na YouTubie przez jakieś godzinami po prostu. Okej. Zombie wygrały. Więc dobra, spróbujemy oczyścić. Zobaczmy, jakie inne taktyki możemy znaleźć. O. 100 zombie versus 50 muszkieterów. Zobaczmy, kto wygra. Dobra. Już padło dużo zombie. Teraz muszą reloadować. Ale zombie już nadchodzą. Dobra. Ale mają szansę. Jeżeli zombie się zajmą na tych muszkieterów z prawej strony, to może jeszcze mają szansę. Jeżeli się nie zastrzelą. Wygrali? Chyba wygrali. Okej, nie wiem. Nie wiem, jakiego zombiaka jeszcze musieli wykończyć, ale jak widać wygrali. Więc powiedzmy, że jest jeszcze lepiej. Jest cała chmara 250. Stawka poszła jeszcze wyżej. Więc okej, mamy tych gości. Powiedzmy, że cała taka linia tych gości, co nie? Taka bardzo szeroka. I dużo tych gości, co nie? Bum. Zobacz. Komputer się laguje bardziej niż się spodziewałem. Albo gra chociaż. Dobra, zobaczmy. <laughs> Przepraszam za te niemiłe doświadczenie <laughs> 20 FPS-ów czy coś.
Dobra, ej, zwalczają. Nie jest źle. Nie jest źle. Tak szczerze. Okej. Dobić ich, dobić! Dobra, dobra, wiecie sobie, ja robię zbyt łatwy challenge im. W sumie później było takie, że jeden gość versus 1000 zombie, to chyba też było coś takiego, co nie? Król i królowa walczą z zombiekami. Kto wygra? To jest ten Black Ops 6 nowy? O kurwa. Ej, nawet im nieźle idzie. Kurde. Kurde. Ty, silni są. Co jeżeli będziemy mieli samego kapitana? Czy zwalczy z 200 zombie? Nie, on sam chyba nie zwalczy tego. No, on jeszcze tak panikuje. Jeżeli coś... Nie. Czyli co, to jest królowa, co tak dobrze gra. Wow. Damn, zobaczmy. Ta muzyka. Oho, aha, dobra. To jest taki skok granatowy, rozumiem. Dajesz, dajesz. Dajesz, skacz. Bum. Tobi. Bum. Łatwo, popatrzcie na tą królową. <laughs> Wygina śmiało ciała. Ej, to było fajne. To było coś spoko. I guess, jeżeli wam się spodobało, to lajkujcie, subskrybujcie. <clears throat> Polecam tą grę. Ona jest strasznie fajna. Jeżeli serio się nudzicie albo chcecie taki szybki content czy coś, to polecam zagrać. Na Steamie zobaczyłem, że jest za 20 zł, więc polecam, I guess. I to <laughs> ja sobie w to pogram jeszcze tak bez nagrywania, bo ej, to jest kinda cool. To jest kinda cool. Więc ja, dziękuję za oglądanie, I guess. I jeżeli wam się podobało, to lajkujcie, subskrybujcie, już chyba to mówiłem. Jeżeli nie, to dislajkujcie. A ja dziękuję za oglądanie i się z wami żegnam. Bye.